Szanowni Państwo, <clears throat> mieliśmy wczoraj do czynienia z kulminacją antykonstytucyjnych, haniebnych działań Andrzeja Dudy, zmierzających do pozbawienia samodzielności konstytucyjny organ w postaci Trybunału Konstytucyjnego. Utwierdza mnie to w przekonaniu, podobnie jak i wielu z Was, że program naprawy Polski po ustrojowych zniszczeniach wyrządzonych Polsce przez PiS musi obejmować po pierwsze demokratyczne odsunięcie od prezydentury Andrzeja Dudy, po drugie postawienie go co najmniej przed Trybunałem Stanu. Uzasadnieniem pierwszego jest to, że gdy PiS będzie odsunięty od władzy, ale Andrzej Duda pozostałby prezydentem, to miałby możliwości blokowania ustrojowej odbudowy Polski. Uzasadnieniem drugiego punktu jest to, że jaskrawe łamanie konstytucji, graniczące ze zdradą stanu, musi być ukarane, żeby się nie powtarzało.